Do kawalerii wstąpić chciałem.
Do kawalerii wstąpić chciałem.
Długo kochanie swoje prosić musiałem.
Długo kochanie swoje prosić musiałem.
Słuchaj, kotku, nie martw się.
Słuchaj, kotku, nie martw się,
Bo w kawalerii wcale nie jest źle.
bo w kawalerii wcale nie jest źle.
R G rura to jest sprzęt.
R G rura to jest sprzęt.
Dowódca pierwszej kompanii szkolnej, porucznik Andrzej Kopacki. Szkolenie taktyczne.
Przybyli ułani pod okienko. Pukają, pukają, puść panienko. Głośniej! O Jezu, a cóż to za wojacy? Głośniej! Głośniej! Macie mnie przekrzyczeć!
Podstawowym elementem zajęć taktycznych jest maskowanie. Im ono lepsze, tym większa szansa na przeżycie na realnym polu walki.
O tak! Weź te k***a od oczu.
Kapral Błaszczyk.
Masz zrobić tak, żebyś ty był niewidoczny, a żebyś wszystko widział, rozumiesz?
Tak jest!
A jak ci te liście zajdą na oczy, to będziesz widział?
Sposób ułożenia beretu i noszenia hełmu, jak błysk w oku, świadczą o wartości żołnierza.
Weź, no bo wyglądasz jak z Wietkongu.
Kapral Zatkę.
Boże, popatrzcie ludzie, jak wy wygląda. Po to, żeśmy wam belety układali, żebyście nie nosili jak baksy, o. A tak wyglądam, tak chodzę. I hełmy też oni tak noszą jak wy. Weźcie, macie się jakoś odróżniać od nich. Nie tylko tym, że nie zamiatacie, a robicie rzeczy, które powinien robić żołnierz, ale i tym, że wyglądacie inaczej.
Najpierw się hauer zdejmuje chyba, co nie?
Szeregowy Kacperczyk.
Lekki jest.
Teraz podaję, teraz podaję wymiary okopu. Długość, czyli odtąd dotąd. Dawaj tutaj stanąć tak w kupie, żebyście dobrze, dokładnie widzieli. Tylko nie zniszczyć tego. Długość odtąd dotąd sto siedemdziesiąt centymetrów. Dokładnie ma być.
Znaczy sto siedemdziesiąt dotąd, tak?
W ogóle ćwiczenie to się wy... Co? Żołnierz może być jakoś zameldował, jak chcesz się o coś zapytać.
Panie kapralu, szeregowy Gruczyński melduje się z zapytaniem.
Słucham.
sto siedemdziesiąt centymetrów to ma być dotąd, tak?
Dotąd.
Razem z półeczką.
Oczywiście.
Lewą rękę, tu do prawego buta, tu do palca. I przewróć się teraz na ten bok po prostu. Nie bój się, ale rękę trzymasz tu i tylko się kładziesz. Rozumiem.
Później maskujecie i to wszystko. I teraz tak, to ćwiczenie w ogóle wykonuje się na czas, ale dzisiaj nie robicie tego na czas, tylko macie zrobić dokładnie. Ma wyglądać identycznie jak ten okop. Czyli? Yy, czyja sekundka?
Długość saperki jest pięćdziesiąt centymetrów. Akurat tej. Są niektóre, które mają sześćdziesiąt, czyli mają dłuższy trzpień.
No.
Ten twój paluszek, nie? Razem jest dołączony z dłonią i jest na...
Dobrze, dobrze, nie, przy noga, ręka przy bucie od nogi.
Na rękojeści.
I na bok. Tak, jest.
I już. Szwadron. Pies, który towarzyszy nam na wszystkich zajęciach w polu.
Na drodze zalegałem, bo was mina.
Szeregowy Kaźmierczyk Krystian. Ze względu na zły stan zdrowia zostałem przeniesiony na e, szpitalną. Mam kłopoty z stawami. Już w cywilu miałem problemy, ale tutaj się dopiero okazało, jak, jak bardzo mam zniszczone stawy.
Klapki weź jeszcze sobie i niezbędnik. I to wszystko. Resztę zostaje. Dać mu e, należne oporządzenie, czyli niech zabierze ze sobą bambosze, e, piżamę, ręczniki, środki czystości, odprowadzić na izbę chorych.
Szef drugiej kompanii szkolnej, starszy plutonowy Szczodry.
Ale z tobą pójdzie. Beret idziesz. Ale weź beret jeszcze sobie załóż, załóż sobie beret. No.
No.
Albo włóż go weź bereta, ale włóż go pod torbę.
Trampki zostawiasz, niepotrzebne ci. Beret, beret zostanie tutaj w depozycie. Kapral Michałek się tym zajmie. Całe umundurowanie wraca z powrotem. Przebierasz się tam w piżamę. Mundur zabiera podoficer dyżurny. Czy dyżurny sobą pójdzie?
Kapral Kręgiel. Czasami wyrozumiały.
No to tutaj za pomocnikiem do dzieła.
Niestety trafiają do nas również żołnierze z różnymi dolegliwościami i ukrytymi chorobami, które ujawniają się dopiero w trakcie ćwiczeń. Wynoszenie rannych z pola walki.
Ten, który będzie wynosił, kładzie się na boku w ten sposób. Lewa nóżka podkurczona i na lewym łokciu. Broń będzie mu trzymał, o ile będzie przytomny, ranny. Żołnierz do mnie. Żołnierz kładzie się, połóż się na mnie, bok, bokiem, o, o. W ten sposób.
Jak najbliżej ciała.
I teraz tak, najważniejsze jest, wejdź bliżej. Jak najbliżej ciała, ręka pod pachą, łapiecie go tutaj jak najmocniej. Za szelkę, czy za, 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 czy za mundur.
Łapiemy go za pas. Kładziemy go na udzie, na podgiętej nodze.
Prawą ręką łapie rannego i naciąga go sobie na kolano. Wejdź mi tu, tu na kolano. Tak? O, tak. Wejdź mi. Tak. Ty jesteś, nic nie robisz, kompletnie nic.
Bierz broń moją. I teraz tak, jedna zasada, żebyście się nie po dwóch metrach czołgania. Ranny nie jest nieprzytomny, tylko wam pomaga.
Prawą ręką swoją broń oraz broń żołnierza, którego ciągnie, kładzie gdzieś tu.
I naprzód. Jak najniżej ziemi. Wiadomo, jest to sposób, którego się używa w otwartym terenie, gdzie można zostać łatwo trafionym.
I cały czas jego... Czekaj. Cały czas jego jak najbliżej mnie. Czyli... O, w ten sposób. Dobra, chodź.
Wzrok skierowany w kierunku
No, Kermit, dajesz, dajesz. No, Kermit, a ta broń czyja jest? Zostawisz broń rannego? Musisz ją brać ze sobą.
A jaki moment! Bo mnie szybciej to przyspieszasz! Weź go lepiej dobij tego rannego.
Niżej, jak najniżej ziemi, ewakuujący i ewakuowany.
Ej, w jakieś krzaki lecimy, kurde. Bardziej na prawo.
Dawaj.
I naprzód! Poszli! Nie puszczaj rannego, bo może ustać się krzywda!
Ranny mu pomaga!
Naprzód! Nieś swojego kolegę! Ma go nie zostawić na polu walki! Naprzód! Załóż mu, pomóż mu, załóż mu tą nogę tutaj!
Dasz radę. Dasz radę, kur...
Naprzód!
Dasz radę. Dajesz nóg! Dasz radę. Nóg dajesz, dalej! Dalej! Dalej!
Tą supę możesz
Dalej! Naprzód! Nie mamy całego dnia na kopanie rowka!
Broń!
Za przeproszeniem bym zajszał po jednym piwie.
Pamiętajcie, broń zabezpieczamy zawsze!
Nie przysypać broni, bo będziecie na pletka strzelać!
Proszę nie zasypać.
Nie z tym tak, to nie dziewczyna. Naprzód! Niżej d***a, żołnierz!
Żołnierz należąco, nie?
Masz jakieś obiekcje, żołnierz?
Szeregowy Maciaczyk.
Się doceni.
Wiesz, co grozi za porzucenie broni? Porzucenie broni możesz na pięć lat iść do więzienia, człowieku.
Psychicznie? Każdy komandos jest psychicznie twardy.
Ja tu nie chciałem przyjść.
My też nie chcieliśmy tu przychodzić. Naprzód. Ładnie mu założyć tą maskę, poprawić. Ten pasek nie może być na łuk.
Ale on źle założył, zobacz, gdzie mu nos mu weszedł.
Czaczyk.
Dawaj łeb. Czekaj, kręgiel. On sam potrafi nałożyć. Nie potrafi. Potrafi.
Nie potrafi.
Miał po... Maciaczyk, pokazuję ci, jak się nakłada.
W tym jest ciężko zakładać ten
Czym? Dlatego, jak zakładasz O P jeden jako kombinezon, to najpierw zakładasz maskę. Ale że jesteś oporny i masz za dużo do...
Ja nie jestem oporny, tylko po prostu ja już nie mogę.
Nie dyskutuj!
Myślę, że przesadzają trochę. Po prostu ja kond- kondycyjnie nie jestem przygotowany, a psychicznie już z początku jeszcze jakoś, ale teraz to już. Nie wiem, czy w ogóle dotrzymam do ten. W ogóle na rękę to też rękę miałem pękniętą, co trochę poczyniłem mi puchnie, nie? Lekarz powiedział, e, zdrowy, nie? I powiedziałem, że nic nie mogę robić, nawet ćwiczyć na, na takim, bo to zapinanie, tak to kapral cały czas mnie goni, że naj, naj, najgorszy, nie? Okopać albo coś, ja po prostu tą ręką palcami ruszam, ale nadgarstek tyle i mnie boli. Broń rzuciłem. No już po prostu psychicznie nie wytrzymałem.
Fiona, wróć.
Kardas.
Kardas. Pięć minut. Nie jest zamaskowane. Zamaskować. Odpowiednio. Pamiętać o zamaskowaniu.
Trochę za, za niski wał.
Tak. Tu.
Pała.
Pała. Co to jest? Komu ty sobie to kopiesz? To jest nagrobek dla dziecka, miły. Tu się dołek dla dziecka taki kopie.
Czyli dwuja, tak?
Dwa.
Granat! Co robią?
Połóż się na granacie.
No musiałem się położyć lepiej, żeby mnie rozwaliło jak wszystkich.
Jeden. Wzorowa odpowiedź żołnierza. Granat pęk.
Powstań. Dobra, robię tą zbiórkę. Pierwszy pod drużynami. Piątkę do mnie. Biurko!
To jest moja prawa ręka, to jest moja lewa ręka. To jest moja prawa ręka, to jest moja lewa ręka.
Ja nie słyszę.
To jest moja prawa ręka, to jest moja lewa ręka.
Za mną. Marsz!
To jest moja prawa ręka, to jest moja lewa ręka. To jest moja prawa ręka, to jest moja lewa ręka. To jest moja prawa ręka, to jest moja lewa ręka. To jest moja prawa ręka, to jest moja lewa ręka. To jest moja prawa ręka, to jest moja lewa ręka.
Żukowski? Jak? Padnij! Padnij. I jedziesz czołgiem. Utrzymujesz moje tempo. Szybciej. Szybciej. Nie ma czasu, bo jesteśmy spóźnieni. Dajesz, dajesz, dajesz.
Czołgiem do, doganiasz kolegów.
Czołgiem, to ci się przyda, też czołganie przez pełzanie inaczej.
Każda sposobność wykorzystywana jest na doskonalenie. Zanim nie opanują do perfekcji podstawowych umiejętności, nie ma mowy o działaniu na śmigłowcu.
Dołącz. Tak, ta broń. Tak, tak. Będę pierwszy. Pierwszy. Dołącz. Tak, ta broń. Tak, tak. Co zrobisz z bronią?
Sprzątają w czwórkach.
Starością! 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 Niech mi dyżurny przyniesie plan! Nie będzie wariował żołnierz?
Będzie wykonywał nakazane czynności.
I nie będzie się buntował i nakłaniał innych do buntu? Nie słyszę, nie słyszałem.
Nie będę nigdy pyskał cały czas! Nie będę pyskał nigdy cały czas! Nie będę nigdy pyskał cały czas! Nie będę nigdy pyskał.
Drużyna cała dołączy do kolegów.
Będziemy słuchali naszego dowódcy! Będziemy słuchali naszego
Przybić na lewą! Nie słyszę was!
Będziemy słuchali naszego dowódcy! Będziemy słuchali naszego dowódcy! Będziemy słuchali naszego dowódcy! Będziemy słuchali naszego dowódcy!
Nie przekonaliście mnie! Naprzód!
Trzy lata temu komisja stwierdziła, iż jestem zdolny do służby wojskowej, mimo to, że już wtedy zaczynałem narzekać na kolana. Wtedy pan ortopeda powiedział, że to ci od wojska nie uwolni i proszę wyjść, bo następni czekają. Do wojska nie szedłem na początku ze względu na szkołę, gdyż chciałem skończyć A W F, na który się nie dostałem, bo złapałem kontuzję. Później się dostałem na studia w Częstochowie, które sam rzuciłem z własnej woli, bo mi się strasznie nie podobały. Nie podobał mi się kierunek mechaniczny. A później złapałem pracę w agencji ochrony. Dopóki miałem umowę, to pracowałem. Skończyła się umowa, nie było już za co żyć. Trzeba było coś z sobą zrobić. Inne zakłady nie przyjmują tylko z prostego przykładu, że jest nieodbyta zasadnicza służba wojskowa. I także zdecydowałem się iść do wojska. W zasadzie nic jeszcze się nie wydarzyło takiego, żeby się odechciało tego wojska, bo trochę maszerowania, trochę musztry. Do rozdartego pana kaprala już się przyzwyczaiłem. Dlatego się zgłosiłem, bo nie mogłem wbiec po schodach. Ani głupiej pompki zrobić. Jeszcze tym bardziej, że tutaj się robi pompki na kościach. Jeżeli pojadę na e, W A M i lekarz stwierdzi, że jednak mimo to mogę odbyć zasadniczą służbę wojskową normalnie w komandosach, to wyjdę na zwykłego symulanta i nic więcej. A wtedy to ja będę tam miał piekło. Wolałbym wrócić do swoich. Tam na górę, do tych dziesięciu i do tego kaprala. Chciałem, naprawdę chciałbym dalej być tym, w tym oddziale, nosić z dumą ten beret, ale no zobaczymy, jak to będzie. Ja nie będę znowu też swojego no, zdrowia marnował, bo to też jest bez sensu.
Obligatoryjnie raz w tygodniu odbywa się kąpiel i wymiana bielizny. Co prawda żołnierze mogą kąpać się codziennie, jednak wielu z nich nie ma nawyku, a niektórych trzeba wręcz zmuszać.
Będziecie dotąd ten korytarz, dopóki ten brud tutaj, widzicie, w tych kanalikach nie zniknie. A więc lasery do łapek. Naprzód! Poszli! Wszyscy do dzieła! Korytarz ma błyszczeć. Jak psu poszli!
Dobra, to, to usiądź sobie tu.
To parzy ponoć. <laughs> Nie.
Zapytaj, czy, czy nie będziesz pytał?
Nie, nie będę w ogóle, bo mnie, będą mnie wyzywali. Wiem, że tak dziko pewnie wygląda, jednak stoi do mnie siedzi.
No nie, no ten drugi nie musi siedzieć. To tak samo, tak samo, tak samo jak w seminarium.
Nie, tak niech ksiądz usiądzie, nie, bo ksiądz jest wyższy.
Jak, jak myślicie, że
Ksiądz major kapelan Janusz Radzik.
ty, w seminarium nie tylko, że nie wolno było e, łóżka dotykać, ale tak samo ani herbaty parzyć w naszym Tarnowskim.
No ale w seminarium nie ma rano biegów, nie?
No, rano nie ma biegu faktycznie, ale, ale później, no, jeżeli się...
No nie ma biegów. No i
O, tutaj, tu panowie to się mylicie. Myślicie, że, że, że jest mniejszy, że tak powiem, rygor?
Nie, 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 my tutaj się pytał, czy tutaj są rejony.
Aha, aha, aha.
Teraz.
Bo myślałem, że, że, że myślicie, że w seminarium nie ma rejonu. Ilu was jest na kompanii?
sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt.
A u nas w Tarnowskim Seminarium było ponad trzystu. No, także, żeby było życie możliwe w takiej społeczności, to tak samo. Jak byłem na pierwszym roku, to były co? Były kibelki. A mieliśmy i takiego starszego, który był od, od właśnie od sprzątania wyznaczony, który był w wojsku wcześniej i pewnie był i kapralem. Także były i takie przypadki, że w tym kibelku, jak ktoś źle posprzątał, to i kurczę, i żyletkę brał do ręki i pokazywał, jak to się robi.
Nawet żyletką?
No. <laughs> Nawet żyletkę.
To u nas dzisiaj tak wyczyścili kibelki, to są czyste, błyszczą się.
Tak samo? No. I, no i później tak samo. Był drugi rok, to był już awans, że umywalki były, a dopiero później była łaźnia, prawda? Dopiero na szóstym roku można było jako diakon kąpać się bez sprzątania. Będę potrzebował, jak po prostu jest dyżurny klubu, dyżurny, prawda, stołówki, tak będę potrzebował, mówiąc językiem kościelnym kościelnego, a, a tutaj wojskowym, no, dyżurnego kaplicy.
Kościelnego? Może to się dyżurny kaplicy nazywa?
No, tak sobie go na, nazwijmy, nie?
Aha.
Co by trzeba było zrobić? Trzeba byłoby, wiadomo, nie?
Przygotować mu do mszy.
Zacznijmy od duchowych czymś, niech będzie. Przygotować do mszy, jeżeli czytasz, no to wspaniała sprawa. Śpiewasz tak samo?
Nie.
No to trudno.
Ze śpiewaniem to niestety nie, nie.
Wcale?
Nie mam taki głos na egzaminie, to tak na tym lektorskim to nie.
No ale, ty, ale śpiewacie tu ładne piosenki, jak, jak słyszę, ty.
<clears throat> No śpiewamy, ale to nie jest to. No to się ryczy praktycznie. To się ryczy, a nie śpiewa, to jest ryk.
Słuchaj, no i oprócz tego, to jest jedna sprawa, nie? A oprócz tego zachowanie porządku. To znaczy, no wiesz co, podłoga, podłoga, kawałek podłogi jest, nie?
No, oczywiście, podłoga, nie podłoga.
Bo są dwie salki, dwieście metrów kwadratowych, nie? No i malowanie, jak będzie farba, malowanie, nie? Ale dobrze, że jesteś z Poznania, bo nie będziesz miał blisko do domu. Czyli nie będziesz chciał co drugi dzień do domu jechać.
No pewnie tak.
To sobie pomyśl, przemyśl tą sprawę, nie?
Mhm.
Yy, mamy czas, no bo do przysięgi to jeszcze ile macie?
No, to
Równe? Zresztą tak się w wojsku znalazłem no, przez zamiłowanie do, do sportów lotniczych. Nie, do skoków nie, na szybowcach latam. Jestem pilotem szybowcowym. Tak, a co myślisz, że co, ksiądz to tylko, tylko brawiasz i różne...
Nie no, ja, ja powiem na przykład teraz ostatnio. No niestety, już jest koniec.
Ty?
Ksiądz powinien nas częściej odwiedzać.
Dobra, panowie, no to do...
Mamy powyra.
Wieczorne rozliczenie bojowe służy sprawdzeniu stanu osobowego, jak również symptomów zmęczenia psychicznego żołnierza.
Dobranoc, misie. Dobranoc, tępe strzały. Dobranoc, leśni ludzie. I prawa strona chrapie, lewa strona gwiżdże. Oczka zamknięte. Chrapią!
Kapral Szajrych.
No, dobranoc, tępe strzały. I śpią, bo jutro ciężki dzień.
Żart przed snem rozładowuje stres.